Usłyszał to pytanie chłopiec, który tylko jeden w tłumie tatusiów miał w koszyku trochę chleba i ryb. Wystarczyło, że usłyszał i od razu oddał to, co miał Jezusowi. Cały koszyk. Nie pomyślał, schowam dla siebie, zjem ze smakiem, księżom zostawię figę z makiem. Wszystko sam jeden spałaszuję, chociaż mnie papież, jak papież oblizuje. Nie skarżył się, jeżeli oddam teraz wszystko, będę tu stał o suchym pysku. Oddał wszystko, kiedy zobaczył, że otaczają go głodni. Chciałbym o tym chłopcu wszystkim opowiadać, z zachwytem. Panu kościelnemu, który zamyka kościół na klucz, panom malarzom, którzy odnawiając kościół, kłaniają się Jezusowi pędzlami, panu Dominikowi, który tak wyzłocił ołtarz, że świeci jak nowy samowar. Kiedy oddał wszystko, co miał i sam sobie niczego nie zostawił, Pan Jezus wszystkich po kolei nakarmił. Czy umiesz podzielić się tym, co masz? Cóż to za chłopiec piękny i młody, co oddał głodny koszyczek? Może biskupi staną w ogródku całować chłopca w policzek.